Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś przychodzę do Was z testem. Będziemy się malować, jak widzicie nie mam w ogóle podkładu, nie mam tak naprawdę nic oprócz kremu nawilżającego, a to dlatego, że przetestujemy sobie dzisiaj gąbki z Chin. Zrobiłam w kwietniu <laughs> zamówienie z AliExpress, które dotarło do mnie w tym tygodniu, więc mieli małą obsówkę i zamówiłam sobie dwie gąbki z IMAGIC. Dużo słyszałam o tych gąbkach dobrego. Dziewczyny w polskim internecie również je testują, więc postanowiłam przetestować ją i ja. To są gąbki, które są bardzo tanie, ponieważ ja za każda z tych gąbek kosztowała mnie 6 zł. Kosztowała mnie 6 zł i na stronie na AliExpress możecie znaleźć aż 6 różnych konfiguracji, jeśli chodzi o te gąbki. Ja zdecydowałam się na dwie. Pierwsza taka ścięta, jak widzicie, ona jest półokrągła, ona jest okrągła i ściętą ma tutaj końcówkę i również ma ściętą dupeczkę, że można ją normalnie tutaj postawić. A druga, taka bardziej stożkowa, ona ma po prostu ścięte oba boki, troszeczkę krzywo jak widzicie, ale to nic. I też ma lekko ścięty dół, żeby można było ją postawić. Ja bardzo lubię takie gąbki ścięte. Mam gąbkę od Hani z Glam Shopu, tą wersję właśnie ściętą, bardzo dobrze mi się z nią pracuje, więc postanowiłam sobie przetestować tę. Bardzo podoba mi się ich kolor. Zobaczymy, jak się sprawdzą. One jakby nie są jak przed zmoczeniem bardzo mięciutkie. Na pewno ta gąbka z Glam Shopu. Ta gąbka z Glam Shopu, choć brudna, jest bardziej miękka niż ta. No ale zobaczymy, jak się sprawdzi. Będę nakładać nimi podkład. Nałożę na jedną połowę podkład tą gąbką, a na drugą <laughs> połowę podkład tą gąbką. Więc tak wyglądają przed zmoczeniem. Ja teraz lecę je zmoczyć i zaraz zobaczymy, jak urosną i jak będą się sprawdzały przy nakładaniu podkładu. Zmoczyłam gąbki i powiem Wam, że jestem w szoku. Patrzcie, jak ona urosła. To jest połowa mojej twarzy. Ta urosła nieco mniej, ale i tak rozmiary osiągnęły bardzo zaskakujące. Naprawdę wypiły bardzo dużo wody, są mięciutkie i są mokre, więc no jestem w szoku po prostu. No i będę nakładać podkład. Podkład, jaki dzisiaj użyję, to jest Eveline Satin Matte. Ten matujący podkład, mój odcień to jest 0103 Natural. Najpierw nakładam na dłoń. I teraz sobie nałożę na twarz trochę. Patrzę w podgląd, bo nie mam lusterka, bo siedzę tak, że niestety <laughs> lusterko jest daleko, mam na kolanach, więc zaraz sobie je wezmę do ręki. Dobra, i tak jak Wam mówiłam, lewa strona idzie ta duża, ścięta gąbka. Jest ogromna.
Ale bardzo poręczna już na pierwsze klepnięcia. Fajnie się ją trzyma. Nie bije twarzy, trochę tego podkładu jednak zostaje na tej gąbce. Ona nie jest taka bardzo porowata jak na przykład Beauty Blender. Tak to wygląda bez podkładu, z podkładem. A tak wygląda gąbka. Jest troszeczkę brudna. Mam wrażenie, że mogła zjeść minimalnie więcej podkładu niż moje normalne gąbki. Chyba że ja tego podkładu po prostu dałam za mało. Ale teraz, jeśli tak sobie właśnie wpracowuję w brodę, no to to wygląda fajnie. Ona jest miękka. Przyjemnie się z nią pracuje. Fajne jest to, że jest właśnie taka duża, jest poręczna. Tutaj możemy sobie bez problemu wybrać stronę, którą chcemy sobie klepać. Możemy potem doklepać sobie tą czystą stroną, więc bardzo fajne. No, ta gąbka mi się bardzo podoba. Fajna jest. I taka duża, więc jeśli spieszy Wam się rano, tak naprawdę najczęściej, kiedy chcecie szybko nałożyć podkład, no to tutaj jak widzicie 4, raz, <laughs> 2, 3, 4, 5, 6 dotknięć i tak naprawdę macie już podkład na połowie twarzy, więc to jest duży plus. Teraz nakładam podkład na drugą połowę twarzy, wymieniam gąbkę i zobaczymy, jak ta mniejsza sobie poradzi. Dobra, podkład nałożyłam. Myślę, że też sobie będę wklepywać ten podkład tą ściętą właśnie końcówką, stroną. Ta gąbka jest mniejsza, równie poręczna. Fajnie się nią wklepuje podkład. Jest bardziej precyzyjna, bo tutaj już mogę sobie na pewno tą gąbką fajnie wklepać korektor. Już to widzę, bo ona ma ten czubeczek ścięty, taki w szpic i wygląda to spoko. Tą gąbką musicie się naklepać bardziej, no bo jest po prostu mniejsza. Nie jest gorsza, bo to jest ten sam materiał, ten sam kolor, więc spoko. No i tak jak wspomniałam, ta gąbka jest na pewno bardziej precyzyjna. Odłożę sobie tutaj lusterko. Jest bardziej precyzyjna. Jeśli chodzi o to, ile zostawiły podkładu na sobie, no to jest ilość bardzo porównywalna. Ja podkład mam już na twarzy. Ta gąbka fajnie będzie się też sprawdzała do bakingu, bo tutaj możecie sobie z tej strony nałożyć podkład, a tą stronę wykorzystać do nałożenia korektora, pudru.
Ta gąbka też jest fajna. Ona jest fajna dlatego, że jest mniejsza, bardziej, tak jak Wam wspomniałam, precyzyjna i być może dokładniejsza. Natomiast ta będzie świetną propozycją na co dzień, do szybkiego stemplowania i nakładania podkładu. Są naprawdę bardzo przyjemne, bardzo miło nakłada mi się nią podkład. Pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Słuchajcie, za 6 zł żal byłoby naprawdę nie brać. Teraz te nasze polskie, tak jak Wam wspomniałam, mam tą gąbkę od Hani. Jest spoko, ale jeśli nie spieszy Wam się, nie musicie mieć tej gąbki na już, no to za 6 zł myślę, że bardzo warto zainwestować właśnie w tą gąbeczkę. No, dobra, jest super. Słuchajcie, ja sobie nią dokończę makijaż twarzy i wrócę do Was z podsumowaniem tych dwóch gąbeczek.